Cześć, tutaj Paweł Sowa. Mam dzisiaj wielką przyjemność i zaszczyt porozmawiać z Olgą Czyżykiewicz, która jest po pierwsze wspaniałą wokalistką, a po drugie jest absolwentką mojego warsztatu. I Olga zadała mi parę pytań po warsztacie, które zdecydowałem, że warto nagrać dla tych osób, które odkrywają, dowiadują się, że jest taka metoda pracy jak ustawienia rodzin i ona może coś faktycznie dobrego w życiu zrobić. Dlatego chciałem te pytania właśnie nagrać, umieścić na filmiku.
Przywitam się na początku. Pawle, powiedz mi w takim razie, zacznę od takiego najprostszego chyba pytania i, i podstawowego. Czym są dla Ciebie konstelacje ustawienia rodziny?
Eee, czym są dla mnie ustawienia rodzinne? To można powiedzieć, jakby tak określając to w jednostce czasu. Tym, czym są dla mnie teraz, to są absolutnym zachwytem. Myślę, że też działanie ustawień jest bardzo istotne dla mojego systemu rodzinnego, dla moich rodziców, dla moich dzieci, dla mojej żony. Praktycznie jest to aktualnie sto procent mojego życia w sensie zawodowym i zaangażowania. I teraz, natomiast jeżeli chodzi o to, czym są dla mnie, ponieważ robię to zawodowo i też patrzę na to z takiej perspektywy dużego obrazu, to myślę, że ustawienia rodzinne w tej formie, w której są teraz, to jest dokładnie odpowiedź na to, czego potrzebuje świat współcześnie.
Mhm.
Bo to jest połączenie jakby bardzo głębokiego, duchowego podejścia z praktycznymi efektami, z praktycznymi rezultatami.
A powiedz, jak trafiłeś w ogóle? Co, co, co zadecydowało o tym, że zacząłeś akurat zajmować się konstelacjami? Z jakby z całego, z całej palety różnych dziedzin duchowych i, i, czy coachingowych.
Mhm.
Czemu akurat konstelacje?
Świetne pytanie. Często ludzie właśnie mnie pytają, że znają sobie z różnych poprzednich wcieleń, bardzo różnych, od szkoleń biznesowych przez szkolenia uwodzeniowe i komunikację i tak dalej. Pytają mnie, co się stało, że wybrałeś ustawienia rodzinne? I, i myślałem sobie nad tym i myślę, że ja nie wybrałem ustawień rodzinnych. <laughs> To ustawienia wybrały mnie. I, I coraz bardziej to widzę w ten sposób, że każdy z nas przechodzi jakąś osobistą ewolucję i na każdym etapie tej ewolucji dostaje to, czy tak jakby trafia do niego to, co mu właśnie jest potrzebne. Tak było ze mną i z ustawieniami.
Poszedłem tam, żeby, żeby na dwudniowym warsztacie uzdrowić swoje relacje z rodzicami, a przede wszystkim z tatą.
Mhm.
I wydarzyło się tak mocno, tak szybko, tak gwałtownie, że po prostu nie do wiary i dlatego jak gdyby zdecydowałem się pójść w tą stronę.
Opowiedz, co swojego wniosłeś jako coach do, do tej filozofii ustawień?
<laughs> Co, co swojego jako coach, no myślę, że siebie. <laughs> Dlatego, że no to jest, to jest metoda,
Albo co nowego może wniosłeś?
myślę, że to jest metoda, której metoda ustawień hellingerowskich to jest w stu procentach Bert Hellinger.
Mhm.
To jest jego metodologia, jego spojrzenie, jego, jego podejście, które jest po prostu niesamowite, niezwykłe, jest odważne i czasami wręcz nie z tej ziemi. I każdy, kto zajmuje się ustawieniami, bo to jest jedna z tych metod, która podobnie jak system operacyjny Linux jest otwarta, czyli tak naprawdę ustawiaczem może tytułować się każdy i każdy to robi po swojemu, każdy trafia do odpowiednich ludzi, którzy właśnie na niego czekają.
Mhm.
To, co mogę powiedzieć o swoim podejściu, to to, że ono jest takie dość konkretne, rzeczowe, bardzo ujęły mnie, ujęło mnie to zorientowanie się na, zorientowanie na, na efekt, na to, co, ma, co mają zmiany przynieść.
Mhm.
No i myślę, że też że poczucie, poczucie humoru, ale to jest coś, co, <laughs> co miałem od zawsze. I to ciężko powiedzieć, że ja wniosłem do metody, to jest jak gdyby sposób, w jaki ja wykonuję, wykonuję tę pracę.
Mhm. Bo dużo, znaczy zorientowałeś się ze swoimi działaniami bardzo w kierunku biznesu i odnoszenia sukcesu, czyli całą filozofię jakby Hellingera gdzieś ukierunkowujesz na kwestie w dużej mierze biznesowe i finansowe.
Uh-huh.
Czy mógłbyś przybliżyć tą kwestię?
No tak, no tak, bo to jest właściwie, właściwie taki mój fundament. Ja stamtąd się wywodzę. Przez dwadzieścia lat prowadziłem różnego rodzaju szkolenia, coaching, treningi zorientowane na biznes, na sukces, na zarabianie. I w którymś momencie i ja dotarłem do takiej ściany i też zauważyłem, że, że moi klienci, którzy bardzo często świetnie sobie radzą w sferze materialnej, to mimo że zewnętrznie wygląda, że mają sukces, to tego sukcesu nie mają.
Mhm.
I tak trafiłem na, na ustawienia hellingerowskie i tutaj stało się możliwe to, o czym myślałem, że nie jest, nie jest możliwe. Mianowicie przez uruchomienie, uzdrowienie głębokich procesów duchowych, nagle okazuje się, że czyli to, to co duchowe, co jest niewidoczne, co jest gdzieś w głębi, w sferze takiej, no właśnie niewidocznej, odczuwalnej, kiedy to uzdrowimy, kiedy to zmienimy, błyskawicznie przekłada się na efekty i na sukcesy w postaci dużej ilości zleceń przed świętami, <laughs>
Mhm.
Lub, lub tego, co jest sukcesem zawodowym w świecie materialnym, ale połączonym z tym doznaniem, o, mam sukces.
A gdybyś mógł tak osobom, które nie do końca mają styczność czy z rozwojem duchowym, czy szczególnie z ustawieniami, mniej więcej przybliżyć, jak y, relacje rodzinne mogą się bezpośrednio przekładać na nasze miejsce w, w pracy, czy na nasze podejście do sukcesu, na nasze podejście do pieniędzy, bo często dla ludzi to nie łączą tego ze sobą, uważają, że to może nie mieć wpływu.
Mhm. Mhm.